Witajcie kochani, dzisiaj pokażę Wam, jak przeprowadzić wiosenne cięcie budlei. Pamiętajcie, że budleja kwitnie na pędach jednorocznych, w związku z tym e, przycinamy ją dosyć mocno. Cięcie to ma sprowokować budleję do wytworzenia silnych pędów e, zakończonych mocnymi kwiatami. E, jeśli chodzi o młode budleje, tniemy je bardzo mocno, e, mniej więcej na wysokość około pięciu do dziesięciu centymetrów. Już w przypadku troszkę większych egzemplarzy e, cięcie możemy zrobić takie kilkuetapowe. Pamiętamy, wy-, wycinamy wszystkie słabe gałązki, zostawiamy tylko e, kilka e, silnych pędów.
A tak wyglądają budleje już po wiosennym cięciu. Zapraszamy do naszej szkółki w Jakubowicach oraz naszego sklepu internetowego wysoczańscy kropka p l. Trzymajcie się cieplutko.